Astrologia na piątek. 15 września 2023 roku. Witajcie, kochani. Przygotujcie się na dzień pełen niebiańskich ruchów i energetycznych zmian. Kosmos ma dziś dla nas wiele do zaoferowania. Przyjrzyjmy się astrologicznym najważniejszym wydarzeniom na 15 września 2023 roku. Księżyc koniunkcja Słońce, godzina 3:39. Księżyc ustawia się w jednej linii ze Słońcem podczas potężnego nowiu, oznaczającego początek nowego cyklu księżycowego. To doskonały czas na ustalenie celów, rozpoczęcie od nowa i manifestację swoich pragnień. Księżyc Trygon Uran, godzina 5:37. Mogą pojawić się nieoczekiwane możliwości, gdy Księżyc utworzy harmonijny trygon z Uranem. Przyjmuj zmiany, myśl nieszablonowo i witaj innowacje w swoim życiu. Księżyc opozycja Neptun, godzina 12:29. Księżyc ustawi się naprzeciw Neptuna, czyniąc ten dzień dniem zwiększonej wrażliwości i kreatywności. Uważaj jednak na złudzenia i oszustwa, zaufaj swojej intuicji. Ceres Ingress Skorpion, godzina 14:46. Ceres, pielęgnująca asteroida, wchodzi w intensywny znak Skorpiona. Na horyzoncie widać głębokie przemiany emocjonalne i uzdrowienie w związkach. Księżyc Trygon Pluton, godzina 15:49. Księżyc tworzy harmonijny trygon z Plutonem, umożliwiając nam zanurzenie się głęboko w naszych emocjach i odpuszczenie tego, co już nam nie służy. Transformacja jest możliwa. Księżyc w Wadze, godzina 19:44. Księżyc przechodzi do zrównoważonej wagi, kładąc nacisk na harmonię, uczciwość i partnerstwo. To doskonały czas na poszukiwanie kompromisu i znalezienie równowagi. Ten dzień to kosmiczne płótno, a ty trzymasz pędzel. Korzystaj z okazji, szanuj swoje emocje i poddawaj swoje intencje wpływowi Księżyca w nowiu. Pamiętaj, aby pozostać uziemionym i zaufać swojej intuicji, gdy energia Neptuna tańczy przez cały dzień. Jakie intencje sobie dzisiaj wyznaczysz? Jak wykorzystasz transformacyjną moc trygonu Plutona? Podziel się swoimi przemyśleniami i planami na ten magiczny dzień w komentarzach poniżej. Wróżbita Łukasz Wencka.